Dzisiaj mam dla Was gorące wieści z frontu shooterów PUBG Black Budget, nowa gra od Kraftona i PUBG Studios, która zapowiada się na naprawdę poważnego rywala w gatunku militarnych extraction shooterów. Ja jestem Nesqky, a to jest kolejny film z serii Gaming Talk. Wszyscy znacie PUBG, prawda? Taki Battle Royale, który już na rynku długi, długi czas jest. Moi drodzy, tutaj mamy jednak PUBG Black Budget i to ma być po prostu nic innego jak taktyczny, ekstrakcyjny shooter z perspektywy pierwszej osoby, oczywiście stworzony przez PUBG Corporation i wydany przez Kraftona. Według strony na Steamie, która już jest dostępna, gra stawia przede wszystkim na napięcie, przeżycie i nieznane, a naszą rolą, czyli rolą naszego, jakby my jesteśmy kontraktorem, czyli takim weteranem, najemnikiem i mamy jakby, dostajemy misję infiltracji opuszczonego kompleksu badawczego na tajemniczej wyspie. Wyspa lecz jednak jest uwięziona w pętli czasu i nawiedzona przez nadnaturalne zjawiska zwane anomalią. To dodaje dużo mrocznego i tajemniczego klimatu. Zabawa w Black Budget jednak będzie toczyć się w sesjach niby do 30 minut, łączących eksplorację, walkę i ekstrakcję. Świat ma być otwartą wyspą, taką o rozmiarach 2,5 km mniej więcej, zróżnicowaną pod względem biomów, z interesującymi punktami do zdobycia i wejść do podziemnych obiektów. Ekwipunek jest trwały, czyli zachowujemy to, co wyekstrahowaliśmy, ale tracimy to, co przynieśliśmy, jeśli zginiemy oczywiście podczas trwania misji, więc standardowo jak to na Extraction Shootery przypadło. Matchmaking będzie oparty na poziomie graczy i składach, maksymalnie do trzyosobowych drużyn, do 45 aż graczy na sesję. 45 graczy to jest naprawdę potężna, uważam, liczba. Natomiast w trakcie rozgrywki napotkamy też na dynamiczne starcia zarówno z innymi graczami, jak i wrogimi jednostkami NPC, ponieważ gierka będzie oczywiście PvPvE, więc oczywiście environment, czyli przeciwko też środowisku. Co istotne, anomalie będą stopniowo zmniejszać obszar gry w każdej pętli, co tworzy napięcie i nieprzewidywalność i to jest akurat bardzo interesujące, bo im dłużej zostaniemy, tym trudniej będzie nam uciec. Dodatkowo gra dostosuje trudność w zależności od naszego poziomu i czasu spędzonego na wyspie. I to jest ciekawe, ponieważ to jest Extraction Shooter. Extraction Shootery zazwyczaj mają to do siebie, że mamy całą mapę dla siebie do dyspozycji, w zależności od tego, ile czasu po prostu mamy, tak? A tutaj ma być mechanika z Battle Royalów, czyli taki niby extraction shooter, ale z mechaniką Battle Royalów, czyli że ze zmniejszającą się mapą. Troszeczkę miał coś takiego Hunt Showdown, natomiast Huncik mimo wszystko miał zmniejszającą się mapę, ale w kwestii wskazówek, czyli można było i tak na spokojnie po całej mapie biegać. Tutaj z tego, co ja wyczytałem, to chyba nie będzie takiej możliwości, aby móc biegać, więc to będzie się jakby anomalia będzie zmniejszała obszar gry, czyli no tak jak w Battle Royalach, poza obszarem mapy będzie nas coś tam raniło i ewentualnie zabijało, prawda? Więc to jest duży element jednak mimo wszystko Battle Royale'a, a gierka ma być extraction shooterem, to jest bardzo, bardzo interesujące. Ale progresja i personalizacja jest bardzo interesująca również, ponieważ między misjami budujemy swoją bazę. Będziemy mogli rozwijać stację badawczą, kraftować nowe przedmioty, ulepszać ekwipunek, schowek i tak dalej. No to to jest klasyk, prawda? Mamy rozwój postaci, umiejętności, biegłości, system ulepszenia, takie dosyć mocno RPGowe elementy w shooterze. W grze będziemy mieli trzy rywalizujące frakcje, które dają nam kontrakty, misje i nagrody, w zależności oczywiście od lojalności i naszej reputacji. Personalizacja ma być bardzo szeroka, ekwipunek, broń, skórki. Można dopasować postać, wygląd ubrań, broń, sprzęt. Generalnie wszystko będzie można sobie dopasowywać, pewnie podobnie tak jak to właśnie ma miejsce w PUBG, no i w Tarkowie. Dostępne są również przedmioty lecznicze oraz stymulanty, które pomagają przetrwać lub poprawiać naszą wydajność w walce, ale według strony Steam w grudniu jeszcze tego roku, na 2025, jest planowana zamknięta alfa testy tylko i wyłącznie dla wersji PC, czyli dla wersji Steamowej w regionach Ameryka Północna, Europa oraz Azja. Test będzie wyłącznie z trybu pierwszoosobowego. Aby dostać się do testu, gracze muszą zgłosić się przez stronę Steam i co więcej, mają być Twitch dropy podczas tych właśnie sesji testowych, co daje możliwość zdobycia kluczy do testów przez oglądanie streamów. A podczas testu gracze będą mogli swobodnie streamować i dzielić się materiałami. No czyli Krafton ewidentnie chce uzyskać jak najlepszy feedback jeszcze pod koniec tego roku, co ciekawe. Więc wychodzi na to, że premiera wcale ma nie być tak odległa, ponieważ faktycznie, no jeżeli już mają zaplanowane testy, alfa testy na grudzień, no to wydaje mi się, że maksymalnie połowa 2026 to jest maksymalnie według mnie i może być premiera. Można też powiedzieć, że PUBG Black Budget to jest taki troszeczkę realny konkurent dla Tarkowa i też innych extraction shooterów, na przykład takich jak Arc Raiders, co nie? Natomiast z racji, że to wygląda bardzo militarnie i dosyć mocno hardkorowo, to dosyć mocno przypomina Tarkowa, który jest no bardzo taktycznym i hardkorowym, z dużym naciskiem na ekwipunek, loot i przetrwanie.
A taki Arc Raiders, które niedawno wyszło, jest bardziej futurystyczne, z mocnym akcentem na science fiction i akrobatykę. Black Budget wydaje się bardziej militarny, przyziemny, mroczny i surowy, co może go uczynić też dla wielu ludzi bardziej realistycznym, drapieżnym i być może nawet i bardziej atrakcyjnym konkurentem, jeżeli chodzi o taktyczne shootery, właśnie extraction shootery. No i znaczenie twórców, co nie? No bo to jest ważne, żeby podkreślić, że powstaje ta gra od twórców PUBG, czyli nie od byle kogo. To nie jest żaden jakiś spin-off czy poboczna seria, tylko to jest ich kolejny, no wielki najprawdopodobniej tytuł, który będzie miał dużą ilość graczy. Więc to nie są twórcy z pierwszej łapanki. To także strategiczny krok Kraftona, bardzo dobry, który pokazuje, że chcą być obecni w rosnącym segmencie extraction shooterów i co mnie niezwykle cieszy, ponieważ ja o wiele lepiej się bawię w extraction shooterach niż w Battle Royalach. Battle Royale są już dla mnie bardzo mocno przeżarte na rynku, bardzo źle się w nich bawię, szczerze mówiąc. PUBG to jest chyba jedyny Battle Royale, który aktualnie jakąś frajdę mi, szczerze mówiąc, sprawia. No i ostatnio gram bardzo dużo właśnie w Arc Raiders właśnie, więc no ja jestem głodny tego gatunku Extraction Shooter i bardzo mnie zadowala fakt, że jakby baza graczy Extraction Shooter, gatunku Extraction Shooter rośnie, rośnie jak na drożdżach i oby was, moi drodzy, było jak najwięcej, bo to jest najlepszy gatunek praktycznie na świecie. Więc podsumowując, PUBG Black Budget wygląda naprawdę fajnie, obiecująco. Takie połączenie taktyki, survivalu, narracji, mechaniki ekstrakcji z mechaniką battle royalową mimo wszystko. Więc jeżeli planujecie grać, polecam obserwować, ponieważ warto się zapisać na tą zamkniętą alfę. Nawet jak się nie dostaniecie, no to zawsze będziecie mogli sobie ten kodzik na alfę wydropić za pomocą oglądania po prostu, wiecie, live'ów na Twitchu swoich ulubionych twórców. No i moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co w ogóle myślicie o tej grze. Czy to będzie kolejny Tarkov Killer, bo Arc Raiders zjadło i wysrało, że tak powiem niegrzecznie, Tarkowa. Więc pytanie brzmi, czy to będzie kolejny extraction statystyczny, który będzie tam, wiecie, miał 1000, 2000 graczy i tam będzie, no, miał małą ilość graczy, czy to jednak będzie kolejny extraction shooter, który na rynku namiesza. Jedno jest pewne, w ostatnich czasach wychodzi coraz, coraz więcej w tym gatunku gier, co mnie, tak jak już mówiłem, niezmiernie cieszy, natomiast według mnie brakuje dobrego extraction shootera w klimacie militarnym, mocno przyziemnym i właśnie ta gra ma być coś takiego, nie? Czymś takim. Ma to być militarny klimat, lecz z anomaliami. Czyżbyśmy mieli jakiś w końcu extraction shooter militarny a la Stalker czy Fallout? Ja bardzo zawsze o tym marzyłem, żeby Bethesda zrobiła coś takiego jak Fallout, właśnie extraction shooter, czy coś w klimacie Stalkera właśnie z anomaliami i to wygląda naprawdę Jakby miało być właśnie czymś takim. Dajcie znać w komentarzach, moi drodzy, jak się na to zapatrujecie, czy w ogóle widzieliście i czy w ogóle wiedzieliście o tym tytule, że coś takiego powstaje, bo no sporo ludzi też o tym mimo wszystko nie wie, a już niecały miesiąc nas dzieli od prawdopodobnych testów alfy, jeżeli chodzi o tę gierkę, więc moi drodzy, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, dajcie znać, co o tym sądzicie. Trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale. Hejos!